W Klekusiowie mamy zaszczyt gościć badaczy bociana białego z, z racji dziesiątego zjazdu Grupy Badaczy Bociana Białego w Polsce. E, głównie z, to spotkanie jest dwudniowe u nas. E, głównie zajmujemy się i przekazujemy sobie całką, całkowitą wiedzę na temat e, bociana białego, dzięki czemu jesteśmy w stanie mu bardziej pomóc. W grupie badacza bociana białego jestem już osobiście sześć lat. Odbyłem już dwa takie różne zjazdy na, te, na terenie całej Polski. W tej chwili w Klekusiowie jest dwadzieścia trzy bociany białe, jeden czarny bocian, wszystkie zimują. W tych, w tych bocianach w tej ilości jest sześć już wyleczonych i fruwających, przygotowujących się do ewentualnej migracji wiosennej, ponieważ na pewno zmienią e, miejsce za, zamieszkania. Przelecą sobie, będą szukali dobrych żerowisk poza na pewno Klekusiowem. No musimy pomagać bocianom, bo bociany po prostu nam są bardzo potrzebne. Chronią, chronią nas, czyszczą różnego rodzaju pastwiska, przede wszystkim z, z robactwa, wyłapują myszki, wszystko to, co jest takie w, w, w glebie niepotrzebne dla nas, ludzi. Niestety populacja bociana białego z roku na rok spada. No jest to związane przede wszystkim z ukształtowaniem rolnictwa, tak jak tutaj mój kolega wspomniał wcześniej. E, brak pastwisk, brak z zwierząt hodowlanych, krów, koni. E, to powoduje, że, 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 że bociany nie mają gdzie żerować.